Cześć, mówi Bartek Zbozień. W tym odcinku dowiesz się, jak policzyć pole koła. Czy zwróciłeś bądź zwróciłaś kiedykolwiek uwagę, że jak potniesz pizzę na kawałki, to możesz owe kawałki ułożyć tak, aby przypominały one prostokąt? Jeśli potniesz ją na nieskończenie wiele kawałków, to ułożysz idealny prostokąt. Zasada jest prosta. Im cieńsze kawałki, tym bardziej idealny prostokąt można ułożyć. Finalnie z odpowiednio pociętego koła da się ułożyć idealny prostokąt. Proszę zauważyć, co się stało. Nie wiedzieliśmy, jak policzyć pole koła. Zamieniliśmy je w prostokąt i teraz wszystko staje się oczywiste. Aby policzyć pole prostokąta, wystarczy przemnożyć jego boki. Jeśli oznaczymy je jako A i B, to wzór na jego pole wynosi A razy B. Skoro wiemy, że ten prostokąt powstał z pociętego koła, to jesteśmy w stanie wyznaczyć jego boki w następujący sposób. Krótszy bok prostokąta to nic innego jak promień koła. Wpisuję więc R od łacińskiego radius. Oba dłuższe boki prostokąta to nic innego jak obwód koła. Z poprzedniego filmu wiesz, że wzór na obwód koła to 2πr. Jeśli nie widziałaś lub nie widziałeś tego filmu, to już rozumiesz, dlaczego tak ważne jest oglądanie całego kursu, a nie wybiórczo. A więc oba dłuższe boki prostokąta są równe obwodowi koła. Ja potrzebuję tylko jednego boku, a więc muszę to podzielić przez 2. Dzielę 2πr przez 2 i otrzymuję pi razy r. Mam więc wszystko, aby policzyć pole prostokąta. Wystarczy teraz to przemnożyć. R razy pi razy r, a to się równa pi r do kwadratu. Tak oto otrzymujemy wzór na pole koła. Oznaczamy go literą P. Zauważ, że jedyną nieznaną wartością w tym wzorze jest R, czyli promień. Tylko tyle trzeba wiedzieć o kole, aby móc określić jego pole. Tak samo zresztą jest z obwodem. I dlatego w większości zadań, w których będą Cię pytać o obwód lub pole koła, będziesz tak naprawdę musiał obliczyć, ile wynosi promień. Znając promień, policzysz wszystko, o co Cię poproszą w zadaniu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.